Witajcie kochani. Zgodnie z obietnicą dzisiaj powiem Wam o wypaleniu zawodowym, którego nie należy mylić na przykład z ergofobią, o której mówiłam poprzednio. Pod koniec filmiku dostaniecie link do tego poprzedniego, w razie gdybyście nie widzieli, a dzisiaj o wypaleniu zawodowym. Cóż to takiego jest i dlaczego warto o tym wiedzieć? Zacznijmy od tego, czym jest wypalenie zawodowe i kiedy występuje. Otóż wypalenie zawodowe występuje wtedy, kiedy praca, która wcześniej sprawiała nam przyjemność, przestaje nam ją sprawiać, wykonujemy ją w bólach, zniechęceniu i generalnie praca zaczyna nas wyczerpywać fizycznie i psychicznie w sposób bardzo znaczny. Czyli krótko mówiąc, kiedyś było fajnie, a teraz jest koszmarnie i nie do przebrnięcia. Co może powodować taką sytuację, że praca zaczęła nas bardzo zniechęcać i męczyć? Otóż po pierwsze długotrwały stres, który prowadzi do tego właśnie wyczerpania psychofizycznego. I teraz, co ten stres może powodować? Stres może powodować objawy somatyczne, czyli na przykład bóle głowy, ogólne złe samopoczucie, bóle jakieś tutaj związane z żołądkiem, z jelitem, z wrzodami, tego typu klimaty, tak? To, co się może podziać, za chwilę dokładnie omówimy, natomiast generalnie dzieją się nam od tego stresu rzeczy w ciele. Co jeszcze może się przyczyniać do tego? Nieprawidłowa dieta lub siedzący lub i siedzący tryb życia. Brak czasu na odpoczynek. Często jest tak, że praca nas eksploatuje tak dalece i tyle czasu jej poświęcamy, że nie mamy czasu na odpoczynek lub nie potrafimy odpoczywać, co wcale nie jest takie rzadkie w obecnych czasach. Ludzie nie potrafią odpoczywać, nawet jak mają wolny czas. I nie mam tu na myśli, że jakby wracają do domu i na przykład idą pobiegać, bo to jest forma odpoczynku dla wielu osób. Ale po prostu robią coś, ale nie czują się wypoczęci, nie regenerują się. I tutaj jest ten ostatni punkt, czyli nieumiejętność regeneracji swoich sił psychicznych i fizycznych. Czyli krótko mówiąc, jesteśmy permanentnie zmęczeni. Co może wywoływać stres w takiej pracy? Otóż to wszystko zależy od tego, jaką pracę wykonujemy. Natomiast mówi się, że najbardziej narażone na no właśnie syndrom wypalenia zawodowego są grupy, które a. zajmują się komunikacją z innymi ludźmi, to zasadniczo, edukacją i niesieniem pomocy. Czyli są to na przykład nauczyciele, pracownicy opieki społecznej, pielęgniarki, lekarze, no właśnie osoby, które często też mają kontakt z klientem. Czyli tak, co w to wchodzi? To, że muszą być cały czas jakby gotowe do pomocy, że muszą partycypować w trudnych problemach czyichś przez cały czas, że muszą się wiecznie doszkalać, co też powoduje, że muszą być umysłowo tak na dobrym poziomie.
I podejmować trudne decyzje. I to wszystko jakby powoduje duży stres. Także to głównie w tych grupach, natomiast jeśli mamy pracę, która jest właśnie stresująca i wymagająca innego typu decyzji, pracy z ludźmi, również takie wypalenie może po prostu nas w którymś momencie zjeść. Czym to się objawia? Otóż głównie tym, co wywołuje w nas stres, czyli bezsennością, częstymi wybudzeniami, koszmarami sennymi i wczesnym budzeniem się rano. Czyli na przykład budzimy się jeszcze przed budzikiem, typu <gasps> zrywam się już i oczy tak, nie mogę spać, tak? Podwyższonym ciśnieniem krwi, problemami z układem pokarmowym, nudności, biegunki, zespół jelita drażliwego, wrzody żołądka, bólami głowy, na tle nerwowym, spadkiem odporności. To powoduje stres, jak wiemy, że odporność nam spada. Chronicznym zmęczeniem, którego nie regeneruje w żaden sposób krótki urlop albo weekend. Czyli nie jest tak jak na przykład w przypadku ergofobii, że człowiek zaraz po wyjściu z pracy jest hurra, coco jumbo i do przodu. Tylko mimo, że wyszliśmy na trochę i pobyliśmy poza pracą, nadal jesteśmy jestem zmęczony, nie dam rady, nie chcę. No to jest na przykład ta różnica. Drażliwością i irytacją to kolejny objaw. Poczuciem bezsilności, to idzie w parze ze zmęczeniem, problemami z koncentracją. I teraz tak, tu mamy trzy fazy. Jak nam się rozwija takie wypalenie zawodowe? Zaczyna się od fazy pierwszej, czyli wyczerpania emocjonalnego. I tu mamy głównie zmęczenie i właśnie wyczerpanie psychiczne i fizyczne. I tu ma osoba cierpiąca na to poczucie, że wykonywanie obowiązków eksploatuje ją w tak daleki sposób, że jest wiecznie zmęczona i nie widzi żadnej możliwości zregenerowania swoich sił. Po prostu nie jest w stanie się zregenerować, jest przemęczona i amen. Dalej mamy drugą fazę. Fazę depersonalizacji i cynizmu. W tej fazie osoba z problemem wypalenia zawodowego jest zdystansowana do współpracowników, klientów, pacjentów i generalnie odczuwa kompletny brak więzi w stosunku do nich. Często bywa też w ogóle niechętna. Czyli traktuje wszystkich per noga, takie pod tytułem mam to gdzieś. Czy jakby opcja samego zmęczenia przechodzi w wariant obojętności pod tytułem mam wyjebane, wyjebane po całości. Pracuję na pół gwizdka, generalnie nie angażuję się już. Po prostu zmęczenie jest za duże. Kolejna, trzecia faza to brak poczucia osobistych osiągnięć i kompetencji w wykonywanej pracy. I tutaj po opcji wyjebizmu dochodzimy do miejsca nie nadaję się do tego, co robię.
Czyli mamy wrażenie, że nasze kompetencje są zerowe, że nic nam nie wychodzi, że nie nadajemy się do tego, co robimy w pracy, że generalnie nie kontrolujemy już wykonywania naszych obowiązków. I to jest już ten moment krytyczny, kiedy faktycznie nie nadajemy się do pracy. Taki myk. Jak można zapobiegać wypaleniu zawodowemu, żeby nie trzeba było zmieniać zawodu, bo tak naprawdę wypalony zawodowo lekarz, który jest wyedukowany do tego, żeby być lekarzem, może się przekwalifikować i zostać na przykład, nie wiem, konsultantem kosmetycznym, ale jednak na ogół po tych ciężkich latach spędzonych na studiach, po tych stażach i innych bajerach, no jednak pewnie większość chciałaby pozostać w zawodzie, mimo że się czuje wypalona. Więc co zrobić, żeby się tak nie zadziało, że trzeba tę pracę zmienić? Otóż najlepiej byłoby zapobiegać wypaleniu. W jaki sposób można próbować zapobiegać mu, zanim się jeszcze pojawi? Czyli krótko mówiąc, nie czujecie się jeszcze tak, jak opisałam, to żebyście się nie poczuli. Przede wszystkim metody walki ze stresem. Warto tutaj postawić na relaksację, medytację, spędzanie czasu na świeżym powietrzu, oddawanie się hobby lub branie udziału w zajęciach, które nie są nijak związane z waszą profesją, tak żebyście mogli po prostu odpocząć na fulla od tych zajęć. Tak, żeby po prostu zapomnieć o problemach związanych z pracą. I to generalnie, no właśnie, plus metody walki ze stresem takie doraźne. Już nagrywałam o tym materiał, jeśli znajdę, to Wam podlinkuję, jak nie, to sobie wpiszcie hasło stres i pewnie Wam wyszuka. Co jeżeli już Wam się przytrafi to wypalenie zawodowe, no i coś trzeba z nim począć? No to psychoterapia. Prosta droga do psychologa, porozmawiać, poszukać wspólnie rozwiązań, no i stosować doraźnie aktywne techniki relaksacyjne. Krótko mówiąc, trzeba będzie to przepracować albo zmienić pracę. Taka sytuacja. Nikomu z Was nie życzę wypalenia zawodowego. Myślę, że da się to przepracowywać na terapii, że da się coś z tym zrobić. Sama w takiej sytuacji dotąd nie byłam. Natomiast, chociaż nie wiem, czy nie byłam. No dobrze, mniejsza z tym. W każdym razie piszcie w komentarzach właśnie, jakie Wy macie doświadczenia, czy cierpicie, cierpieliście na to, znacie kogoś, kto cierpiał, jak sobie z tym poradził, czy się przekwalifikował, czy się nie przekwalifikował. Piszcie, chętnie dowiem się, jakie macie doświadczenia. Trzymajcie się, kochani, pa!